Witamy w naszym parametrycznym systemie firm z branży metalowej, maszynowej i tworzywowej MetalTop.pl. Tutaj zaoferujesz oraz znajdziesz usługodawców, producentów oraz dystrybutorów maszyn, materiałów i narzędzi. Dzisiejsza prezentacja to przykład pojedynczego wyszukiwania technologicznego na bazie frezowania CNC. Pokażemy Wam, jak łatwo i szybko możemy znaleźć podwykonawcę dla naszego zlecenia. Załóżmy, że poszukujemy frezowania. Przesuw wzdłużny 1200 mm, przesuw poprzeczny 600 mm, frezowanie w 5 osiach, obrabiany materiał stal nierdzewna, a pożądana przez nas lokalizacja to Wielkopolska. Wchodzimy na stronę metaltop.pl. O ogólnych zasobach informuje nas licznik pozycji w systemie. Aby odnaleźć się w zasobach, mamy do dyspozycji 4 rodzaje filtrów. W naszym przypadku będziemy stosować filtr technologiczny kategoria oraz filtr lokalizacji. Szukana przez nas usługa dotyczy parku maszyn w firmach. Następnie odnajdujemy frezowanie oraz frezowanie CNC. Pokazują nam się parametry dedykowane dla danej kategorii. Nanosimy nasze dane, czyli przesuw wzdłużny 1200 mm. Proszę zwrócić uwagę, że na bieżąco mamy podgląd na liczbę dopasowań. Przesuw poprzeczny 600 mm. Frezowanie w 5 osiach. Obrabiany materiał to stal nierdzewna. Podglądamy dopasowania. Pojawił nam się utworzony filtr frezowanie CNC, który w dowolnej chwili możemy edytować. Dodajemy lokalizację. Widzimy, że obecnie 11 firm jest dla nas w stanie wykonać usługę o danych parametrach. Zwykle kolejnym etapem jest wysłanie zapytania. W naszym systemie można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy klasyczny, ogólnodostępny, poprzez formularz kontaktowy. Wybieramy z listy jedną z dopasowanych firm. Naszym oczom ukazuje się pełen zakres parametrów obrabiarki. Z pewnością wszystkie nasze parametry mieszczą się w tych, które są wymagane do zlecenia. W sekcji bocznej dostępne są dane kontaktowe do firmy oraz przycisk przekierowujący do wypełnienia darmowego formularza kontaktowego. Po jego wypełnieniu, dołączeniu załączników, potwierdzeniu zgody, wysyłamy nasze zapytanie do adresata. Drugi sposób, znacznie bardziej zaawansowany i do którego zachęcamy, to wysłanie zapytania systemowego. W tym przypadku konieczne jest posiadanie własnego profilu i tryb pracy jako użytkownik zalogowany. Po wciśnięciu przycisku Utwórz zapytanie uzupełniamy formularz z cechami naszego zapytania, podpinamy załączniki, zaznaczamy firmy, do których chcemy wysłać Wysłane zapytanie zostanie zachowane na naszym profilu wraz z listą adresatów. Lista ta będzie zarazem miejscem spływających ofert. Wszystko w jednym miejscu. Sposób dystrybucji zapytań i ofert omówimy szczegółowo w jednej z kolejnych prezentacji. Zobaczcie, jakie to szybkie i proste. W dzisiejszym filmie to wszystko. Zachęcamy do śledzenia oraz subskrybowania naszego kanału, gdzie w kolejnych filmach pokazujemy, jak założyć skuteczny profil i w sposób optymalny korzystać z zasobów systemu. Dziękujemy za oglądanie.